Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z reporterskim booktagiem. Jest to autorski tag Sylwii Teachbook, która też do tego tagu mnie nominowała, z czego bardzo się cieszę i dziękuję, ponieważ z wielką chęcią odpowiem na te 10 pytań, 10 kategorii. A co do reportaży, to przypominam, że od 29 lutego do 14 marca razem właśnie z Sylwią będziemy organizować maraton z reportażami, więc zachęcam Was do wzięcia w nim udziału. Wszystkie informacje pojawią się niebawem na Instagramie i też na YouTubie, więc już możecie szykować powoli swoje TBR-y. Przejdźmy już do tagu. Pierwsza kategoria to złość. Książka, o której masz złą opinię. Ogólnie ja nie mam dużo <laughs> książek, o których ja mam złą opinię, taką po prostu, że książka mi się nie spodobała. Wiadomo, że trafiłam na książki, które nie były dla mnie, ale wydaje mi się, że nie było to związane z tym, że książka była słaba, tylko po prostu mi nie spasowała. Ale mam jedną książkę, którą uważam za dosyć słabą, która mi się nie spodobała, przy której się wynudziłam, jak nie wiem, i jest to Opposite of Always. Wybrałam tutaj książkę z gatunku, który czytam i który lubię, dlatego mogę wypowiedzieć się na jej temat <laughs> negatywnie, ponieważ zazwyczaj książki z tego gatunku mi się podobają, no a ta jednak mi nie spasowała. To po prostu było nudne. Chłopak poznał dziewczynę na imprezie, od razu się w niej zakochał, po prostu tak od razu. Gdy ona umiera, to nie jest spoiler, on tak jakby wraca do tego momentu, gdy oni się spotkali, poznali i przeżywa to od początku i tak kilka razy i to jest ta książka. Ja jej też dobrze już nie pamiętam i się cieszę, <laughs> bo nie chcę jej pamiętać, wolę mieć miejsce w głowie na inne, ciekawsze książki. Ale tak, nie była zbyt ciekawa. Stereotyp. Książka, do której byłeś uprzedzony, a miała w sobie to coś. Powiem tutaj o książce, której jeszcze nie skończyłam, ale już wiem, że nie zmieni się moje zdanie na jej temat i jest to Wiedźmin. Ja do Wiedźmina byłam zawsze uprzedzona, nie chciałam go za bardzo czytać i też nigdy nie przypuszczałam, że go w ogóle przeczytam. No ale nagle był taki hype na to, później wyszedł serial i jakoś tak zachęciło mnie to wszystko do przeczytania Wiedźmina, ponieważ spotkałam się z naprawdę dobrymi opiniami na jego temat i chyba ani jedną złą. Więc pomyślałam, że coś jednak musi w tym być. Słyszycie Lolę pewnie, jak zawsze. I uprzedzam pytania, Lola to mój żółw, bo często dostaję o to pytania. Ale tak, Wiedźmin. Na tym skończyłam, bo mnie wybiła z rytmu. Nie pamiętam, co chciałam powiedzieć. Czytam teraz Ostatnie życzenie i jestem zachwycona i wciągnięta. Może nie wszystkie opowiadania mi się bardzo podobają, ale naprawdę widzę w nich dużo dobrego i jestem zachwycona. Wspomnienie. Książka, która znalazła miejsce w Twoim sercu. Ja mam naprawdę bardzo dużo tych książek. Tutaj możecie wstawić wszystkie książki z mojego filmu Najlepsze książki 2019 roku, bo te wszystkie książki znalazły miejsce w moim sercu i na pewno nigdy go nie opuszczą.
bo są niesamowite, czyli na przykład Daisy Jones and the Six, No Big Deal, A Very Large Expanse of Sea. Te wszystkie książki naprawdę są warte uwagi. Ale taką książką, którą niedawno przeczytałam i którą kończę czytać, są Małe kobietki, które mnie tak zachwyciły, że nawet się tego nie spodziewałam. I może ta historia nie jest niczym tak, nie wiem, niezwykłym. I może nie ma tam dużo akcji, ale ta zwykłość i ta normalność tej książki jakoś wzbudza takie ciepło w moim sercu i takie dziwne uczucia, że ja nie mogę się od niej oderwać. Nie wiem jeszcze, co tam może się wydarzyć. Może jeszcze się wydarzy coś, co, nie wiem, przez to mniej trochę polubię tą książkę, może trochę bardziej, ale wiem na pewno, że będzie miała miejsce w moim sercu, bo się w niej zakochałam. A jeśli nie wiecie, co to są Małe kobietki, to jest historia czterech sióstr, które mieszkają z mamą. Ich ojciec walczy na wojnie. Muszą one zmagać się z biedą, ale pomimo tego są pełne entuzjazmu, pełne radości i czerpią radość z życia, chociaż czasami miewają momenty załamania. Zawsze są przy sobie, pomagają sobie i ta siostrzana miłość, która bije od nich i cała ta rodzina, ta mama, jak ona wspiera te córki, chce je dobrze wychować, to jest naprawdę niesamowite i można wynieść bardzo dużo dobrego z tej książki, bardzo dużo lekcji i różnych rad, morałów, naprawdę jest bardzo wartościowa. Niesprawiedliwość. Bohater, którego losy potoczyły się nie tak, jak chciałeś. Pierwszy bohater to Willem z Małego Życia. Ci, co czytali, na pewno wiedzą, o czym mówię. Nie spodziewałam się tego i mi się to nie podobało i nie chciałam, żeby tak się potoczyły jego losy. Więc tak, to jest pierwszy bohater. A drugi bohater to Dumbledore z Harry'ego Pottera. Tu myślę, że każdy wie, jak się potoczył los Dumbledora. Jeżeli ktoś to ogląda i nie czytał, albo nie oglądał nigdy Harry'ego Pottera, to nie będę tu mówić. Ale tak, też myślę, że wiecie, no... Myślę, że nie muszę tutaj nic więcej dodawać. Rozczarowanie. Książka, której zakończenia się nie spodziewałaś. Wałaś. Ja jestem łaś. Dobra, nie spodziewałaś. Tutaj po części podoba mi się to zakończenie, ale z drugiej strony chciałam, żeby było inne. I mowa tutaj o A Very Large Expanse of Sea, czyli naszym polskim Gdyby ocean nosił twoje imię. Nie będę mówić, jak to się skończyło, bo może część z Was jeszcze tej książki nie czytała, ale tak, ja czytałam ją w oryginale, polskiego tłumaczenia jeszcze nie czytałam, na pewno przeczytam. No ale to zakończenie, no z jednej strony uważam, że było dobre, bo nie często spotykamy takie zakończenia w książce, gdzie no ten romans jest głównym wątkiem, ale jednak no czegoś mi brakuje, wiadomo, mam niedosyt, więc tak, to było zakończenie, które mnie troszkę rozczarowało, może nie rozczarowało, ale po prostu chciałam, żeby było inne, ale też podoba mi się to, jakie jest teraz. Smutek. Książka, która Cię wzruszyła. Ja mam też sporo takich książek, ale pierwsze, które przychodzą mi do głowy, to po pierwsze Wielka Samotność oraz Missoula, czyli Gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim. Wielka Samotność mnie po prostu wzruszyła, ja płakałam ze wzruszenia, ze smutku.
A w Missouli jednak to był tylko i wyłącznie smutek. Missoula, no to wiadomo, o czym opowiada, o gwałtach, które wydarzyły się w miasteczku uniwersyteckim Missouli. Natomiast no, Wielka Samotność to jest historia rodziny, która przeprowadza się na Alaskę. Rodzice z nastoletnią córką. Ojciec Len, naszej głównej bohaterki, walczył na wojnie w Wietnamie, więc zmaga się z bardzo dużymi problemami po tej wojnie, był też w niewoli, więc to wszystko bardzo negatywnie wpłynęło na jego psychikę. Natomiast jej mama próbuje pomóc temu ojcu, kocha go całym sercem, stara się, aby ta rodzina normalnie funkcjonowała. Tata Leny wymyśla nagle impulsywnie, że wyjadą na Alaskę i tam zamieszkają. Wiadomo, życie na Alasce nie jest takie proste, jak może im się wydawać, więc muszą zmierzyć się tam z różnymi problemami, nie tylko związanymi z klimatem na Alasce. No jedna z najlepszych książek, jakie w życiu przeczytałam, naprawdę. A co do Missouli, to była historia, która mną tak wstrząsnęła, że ja nie pamiętam, kiedy płakałam na 30 stronie jakiejkolwiek książki, naprawdę. Ja zaczęłam czytać tę książkę i ja już płakałam. Jest to coś bardzo mocnego, jest to coś przerażającego, druzgocącego i nie wiem, jak jeszcze mogę to opisać. No jest bardzo mocna ta książka, ale niestety opisuje to, co wydarzyło się naprawdę i pokazuje, do czego ludzie mogą się posunąć. A raczej nie mogą, a i tak się posuwają. Ja o Missouli mogłabym dużo mówić, ale nie chcę. Są wcześniejsze vlogi, jakieś filmy, gdzie ja o tej książce mówiłam. Chyba to jest nawet pierwszy reading vlog, który dodałam i właśnie tam czytałam Missoulę, tylko ta wypowiedź była strasznie chaotyczna, ja w ogóle w trakcie niej płakałam, więc mi się tam cały czas załamuje głos. Więc tak, ale jeżeli chcecie coś więcej usłyszeć, to odsyłam Was tam. Walka. Bohater, który zmaga się sam ze sobą, ze swoimi słabościami. I tutaj Sylwia też dodała w filmie przeszłością. Dla mnie idealnie tutaj pasuje Jude również z Małego Życia. Jude to jest bohater, którego historię najdokładniej poznajemy w Małym Życiu. No, doświadczył on wielu ciężkich, smutnych i tragicznych rzeczy w swoim życiu, o których nie powiem tutaj, bo to jest duża część tej książki, nie chcę Wam zaspoilerować jednak i zepsuć czytania jej, ale tak, on musi zmagać się ze swoim dzieciństwem przez całe życie i ciągnie się to za nim i cały czas musi z tym walczyć. Empatia. Bohater, którego rozumiesz, z którym znalazłeś wspólny język. Może ja jestem jakaś dziwna, ale ja jakoś nie mam jednego takiego bohatera, z którym ja się w pełni rozumiem, utożsamiam się i znajduję wspólny język, ale na pewno tutaj Sylwia podała Jo z Małych Kobietek. Ja również mogłabym ją podać i mogłabym podać je wszystkie te dziewczyny razem. Ich połączenie razem to jest coś niesamowitego, bo każda z nich jest inna i każda jest wyjątkowa na swój sposób i myślę, że z całą tą czwórką bardzo dobrze bym się dogadała. Ale jeżeli chodzi o jakieś podobieństwo, które widzę między mną a jakimś bohaterem, to nie wiem, na pewno jakieś jest, na pewno czytałam książki z bohaterami, którzy byli podobni do mnie, ale teraz nie mogę wymyślić żadnego, więc jeżeli wy macie jakiś pomysł i przypominam wam jakiegoś bohatera, to piszcie koniecznie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. Ja sama nie potrafię na ten moment nic wymyślić. Szczęście. Książka, którą możesz nazwać wartościową. Tutaj też jest bardzo dużo tych książek, ponieważ są to też wszystkie książki, które znalazły miejsce w moim sercu, które niosą za sobą naprawdę ogromne przesłanie, czyli na przykład właśnie Małe kobietki, czy Asking for It Louise O'Neill, która opowiada o gwałcie i o tym, jak ofiara jest obwiniana za gwałt. Do tego też na przykład No Big Deal, która uczy o samoakceptacji, pokazuje, że trzeba kochać siebie, siebie stawiać w niektórych momentach na pierwszym miejscu. Czy też książki dla dzieci, jak Obiecanki, czy na przykład Chłopiec z ostatniej ławki, który pokazuje, jak mądre są dzieci i jak tolerancyjne są w porównaniu do dorosłych, którzy niekiedy są naprawdę okrutni nawet w stosunku do dzieci. Do tego mogę też powiedzieć o Deeper Text czy Pod taflą. Naprawdę jest bardzo dużo tych książek i mogłabym tak wymieniać i wymieniać, ale tak, kilka już Wam podałam. I ostatnia kategoria, czyli nostalgia. Książka, do której tęsknisz, do której chciałabyś wrócić. I u mnie oczywiście jest to Harry Potter. Ja kocham Harry'ego Pottera z całego serca. Jest to jedna z najlepszych serii, jakie w życiu przeczytałam i nigdy to się nie zmieni. I chciałabym do niego za niedługo wrócić, bo już chciałam zrobić reread w tamtym roku, nie wyszło mi to. Teraz mam wszystkie wydania po polsku, mam wszystkie wydania po angielsku i chciałabym je wszystkie przeczytać kolejny raz. Do tego ta wielka samotność, która pojawia się tyle razy w tym filmie, ona cały czas chodzi mi po głowie i myślę, że w końcu tę książkę jeszcze raz przeczytam. Oraz seria Safe Mony Casten, którą ja przeczytałam w wakacje i chciałabym w te wakacje znowu do niej wrócić. Więc tak, to już na dzisiaj tyle. Koniecznie napiszcie mi, jakie są Wasze odpowiedzi do tych kategorii, jeśli tylko macie ochotę. A jeżeli nie macie na to <laughs> ochoty, to odpowiedzcie chociaż na pytanie, do jakiej serii książki chcielibyście wrócić. Jeszcze raz dziękuję Sylwii za nominację, a ja od siebie nominuję Kubę Rotana i Ulę Słomkę. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!